Pomocnika Wisły z poprzednich meczów. Zieńczuk jest po prawej stronie, Frankowski i pod pachą Mariusza Pawełka piłka wpada do siatki. Tomasz Frankowski strzela swoją setną bramkę w Ekstraklasie. Potrzebował na to sześciu minut. Gratulacje serdeczne. Popatrzmy jeszcze, jak do tego doszło. Dośrodkowanie Zieńczuka po drugiej stronie pola karnego Frankowski. Piłka wpada do siatki, jeden do zera dla Wisły. No i setny gol Tomasza Frankowskiego.
Myślę, że Tomek
Środka Frankowski, ładnie tam kryjący się w linii obrony Odry. Zdążył odegrać Gorawski do Żurawskiego. Żurawski kontra Szary, Żurawski, ostra centra. I dwa do zera, co się nie udało Markowi Zieńczukowi.
boku, później dośrodkowanie, zdecydowana przewaga w polu karnym obrońców Odry. Zieńczuk niekryty, bardzo ładne uderzenie, bramkarz w zasadzie bez szans.
To jest szósta asysta Macieja Żurawskiego, świetna, ostra centra. Zieńczuk potrafił to wykorzystać.